I narodziłeś się, Panie, narodziłeś się, Panie.
Co to znaczy działać lokalnie?
Działać lokalnie? Tak jakby cała grupa jakby coś robiła razem. Nie wiem.
Że działać jakby dla kogoś albo coś.
Że trzeba działać na rzecz innych? Na przykład?
Wspomaganiem na rzecz innych.
Dla mnie to jak działać w zespole albo...
No, że tak publicznie?
Dla ludzi chyba? Mi się tak kojarzy.
Tak jakoś, nie wiem, wspólnie?
Słowo działać lokalnie kojarzy mi się z pracą społeczną. Działając społecznie, pokazywać społeczeństwu, że są osoby utalentowane w naszej gminie, powiecie i województwie.
Lubisz śpiewać?
Lubię.
Dlaczego?
Bo dla mnie to robi przyjemność, że mogę występować. No i...
Różne takie skoczne piosenki lubię śpiewać. Sprawia mi to wielką radość i przyjemność.
Najbardziej muzykę to lubię śpiewać klasyczną, a utwory wszystkie Piotra Rubika.
No, fajnie się śpiewa.
Nowiny dobrej gwiazdy ponad ziemię wznosi się. Przebacz bratu swemu, porzuć gniew.
In the middle we can build a snowman, then pretend that he's passing round.
Kolenda płynie z wysokości, kolenda płynie z wysokości, śpiewa z wysokości, śpiewa.
Lulejże mi, lulej, we wszechświecie całym, Tyś jest moim królem, mój syneczku mały.